Uwaga, uwaga, czas na vlogmas już piąty, więc dzisiaj zrobimy sobie otwieranie piątego okienka i otworzymy sobie z serniczkiem. I tak naprawdę dzisiaj otworzymy sobie dwa okienka, piąty i szósty, bo piątego jestem na Kawaliadzie i nie będę mogła dla Was w ogóle nagrać i zmontować, żeby film się pojawił na kolejny dzień, więc ja już to sobie po prostu wszystko zrobię dzisiaj, żeby mieć to z głowy, bo no jak jestem sama, to nie mam aż tyle czasu. Jednak bardzo przepraszam, ale zapomniałam kalendarza od Widzek. Zapomniałam. Wzięłam tylko doktora Horsa i końską cukierenkę, a już nie zdążę tego dograć. Ale nie martwcie się, dziewczyny, postaram się nagrać otwieranie z serniczkiem po prostu w jakiś inny dzień, bo to dopiero, wiecie, piąty, szósty vlogmas, a jeszcze trochę ich będzie, jeszcze nie cała, to nawet nie jest połowa, więc spokojnie jeszcze Wam ewentualnie dogram następnym razem. A teraz chodź, serniczku, czyń honory. Tu, popatrz, co my tutaj mamy. Popatrz, musisz pokazać widzom. Mam nadzieję, że widać, bo tu ogólnie jest dość ciemno. Tu mamy kalendarz. Widzisz? Kalendarz. No i co? Robimy otwieranie, czy nie? Sernik? To już nam się szósteczka otwiera, niestety. Chodź, odwrócimy. Prrrt. To do ciebie. Hop. I będziemy sobie otwierać okienko numer 5. Zrobimy może w ten sposób. O, będę lepiej mogła nagrywać jego, <laughs> powiedzmy, reakcję, co tu się dzieje. I uwaga, co my tu mamy? Mamy tutaj plasterek, maść na otarcie. O, super, coś nam się przyda, zawsze coś takiego się przydaje, bo koniki sobie różne rzeczy robią. Ty, a ty czemu sobie poszedłeś, jak my jeszcze nie skończyliśmy tutaj otwierania? <laughs> Masz mówiąc na głowie, co ty robisz? Popatrz, co dostałeś. Plasterek, tylko żebyś sobie ran nie robił, ok? Ale jak sobie zrobisz, to coś mamy. Fajne, co ciekawe, tylko nie przewróć tego, proszę cię, bo to nie wytrzyma. Możesz powąchać, ale nie przewracaj tego, bo ten kalendarz to już naprawdę przez to, że ja go tak wożę w tom i z powrotem do domu, do Julki, do stajni, do drugiej stajni, to on już po prostu ledwo zipie. Dobrze, i przejdziemy sobie również do kalendarza z końskiej cukierenki. Popatrz, tutaj będzie smaczek, ale ty no smaczka nie zjesz, więc otworzymy razem z tobą. Ten kalendarz naprawdę się ciężko otwiera. Hop. I my tu mamy jakąś gwiazdunię. Gwiazdeczkę, proszę bardzo. Spróbujemy mu dać. Zobaczymy, czy będzie chciał. Bo to było w okienku dla niego. No to co? Ojej, chyba za twarde.
Ja mu połamię. O, wziął. Wypluł, więc nie ma co. To damy dla Soniki w takim razie. I to tyle na otwieranie z młodym. Kurczę, szkoda, że nie wzięłam kalendarza dziewczyn, ale spokojnie dziewczyny, naprawię swój błąd w jakimś innym vlogmasie, a ja na pewno i tak oglądacie. I tak, rozpoczniemy może od tego, to jest po prostu z brzegu. Przepraszam za ten miszmasz z tyłu, bo te kalendarze tak szybko rzuciłam, bo nie mamy za wiele czasu, musimy się naprawdę streszczać, żeby to wszystko zmontować, żeby to zdążyło wylecieć, ponieważ już jest późno. One już wiedzą, że otwieram ich. A jutro właśnie 5, czyli dzisiaj, kiedy ten film widzicie, no to widzimy się właśnie na kawaliadzie i że nie będę mogła otworzyć, to muszę to zrobić dzisiaj już późnym, późnym wieczorkiem, jest naprawdę późno. I bierzemy. Co to są kalendarz z zabawkami kupiłam? Kolejna zabawka? Jak ja bym miała tak każdą zabawkę kupować po 5 zł razy 25, to by wyszła taka stówka. Chociaż one w sklepie by były droższe niż 5 zł, tak mi się wydaje. Patrzcie, jak ona się cieszy. Ej, to jest taka fajna, to jest taka fajna do rzucania na dwór, że można tak ją fajnie rozpędzić i leci sobie ta piłeczka. Fajne? <laughs> Dobra, hop, uciekamy. I ja biorę teraz sobie kalendarz od moich widzek. Nie mogę się doczekać, to jest chyba mój ulubiony kalendarz w tym roku. Sali. Aby Twoje usta były zawsze nawilżone. O, czyli jakaś pomadka. Ja po prostu kocham pomadki do ust, zwłaszcza w tym okresie zimowym. No one, Sali, to już przesadzasz. Już wszystko nie jest dla Ciebie. Już dostałyście jedno i powinno Was to ucieszyć. One by chciały wszystko. Ja tu próbuję otworzyć numerek 5. Zobaczymy, co to za pomadka. Mamy sobie pomadkę z Isany. Chyba nawet taką samą miałam. Tak mi się wydaje, że taką samą miałam, czerwoną. Ona taki delikatny kolorek zostawia. Dobrze, dziękuję bardzo. Pomadka się zawsze przyda. Na pewno sobie to wrzucę do torebki, bo pomadkę to ja używam... No to już nie będę. <laughs> Już się zamotałam, jak to ja. Kto wybiera? Teraz Sali. Wybieraj tu. <laughs> Nie wiem. Gdzieś tu szczeknęła. Dobra, otworzymy cokolwiek. Tu są jakieś takie sticksy. Mini Adult Dogs. Co my tutaj mamy? To jest jagnięcina. Co? Damy wam? Ojejciu, przestraszyłam Bakusia. Czekajcie, bo szeleszczę. Proszę bardzo, po kosteczce dla pieseł. Ej, ale poczekaj, ja jeszcze nie skończyłam mówić. Proszę bardzo, po kosteczce. Nie mogę się wysłowić. Kosteczce. Jeszcze raz, musimy to nagrać.
Proszę bardzo, po jednym dla pieseczka, po jednej kosteczce. 1, 2, a. I więcej dzisiaj nie ma, to są już wasze fanty. Już koniec. Już tu proszę mi nie grzebać. <laughs> Ona położyła tą kostkę i się w niej aktualnie tarza, więc nie wiem, czy to jej czymś śmierdzi, czy o co chodzi, bo one się lubią zawsze tarzać w czymś, co śmierdzi. I otwieramy słodycze. To dla mnie Kinder. Proszę bardzo, takie słodkie serduszko. Naprawdę muszę pomyśleć o kalendarzach z pełnowymiarowymi słodyczami. Chociaż ja dzisiaj miałam przebłysk czegoś takiego, że zrobię sobie detoks od słodyczy. Taką chwilę miałam, że chciałabym sprawdzić, że nie jem na przykład miesiąc słodyczy, bo niby organizm wtedy inaczej się zachowuje i chciałabym to przetestować, ale to będzie trudne. To będzie trudne, ale miałam taki przebłysk. Może tak zrobię. Bo teraz są kalendarze ze słodyczami, więc może być ciężko, ale na przykład po kalendarzach od 25. Co najwyżej pomyślałam sobie tylko, że ciasto się może nie liczyć, bo na święta mogą być dobre ciasta, ale albo po świętach. Po świętach koniec słodyczy, na minimum miesiąc, żeby sprawdzić. Może się odzwyczaję. Więc tutaj dla Michałka. Ale czy to się uda? <laughs> Michałka! Czemu tak powiedziałam? Tak nie mówię nigdy. <laughs> Chciałam być taką milutką dla ciebie. Ojej. No cóż, po prostu tutaj, nie wiem, tak wyszło. Dobrze, dziękuję za to otwieranie i zapraszam teraz do odcinka. Mam nadzieję, że teraz zapraszam do odcinka, bo w sumie już nie pamiętam, co ja tam mówię w tym odcinku. Czy to końcówka, czy nie, ale wiecie, o co chodzi. Jestem sobie z siwulcem i w planach jest pójście na łąkę, trochę poruszać zadek. Z tego względu, że na placu dalej jest dość ślisko i tak się za bardzo nie nadaje, to wybierzemy się w króciutki teren.
Kitek.
Tereniki teraz lubimy.
Hejo.
O. <laughs> Ja dzisiaj ubrałam się na granatowo. Mam też granatowe breczesy, więc stwierdziłam, że siwulcowi do koloru weźmiemy taki granatowy czapraczek, żeby w tych vlogmasach on się jako tako prezentował. <laughs> Jaki on jest w ogóle dzisiaj zapatrzony, jakiś taki pobudzony, więc miejmy nadzieję, że na tej łące zaraz będzie rżał, bo kolega go woła. Miejmy nadzieję, że na tej łące będzie grzeczny. Tak? Chcesz coś powiedzieć? Nie chcę. Przed chwilą wołał kolega, a teraz nasłuchuję, czy ten kolega go ciągle woła. Siwulec już osiodłany, w ogóle on dzisiaj jest jakiś taki pobudzony, więc miejmy nadzieję, że będzie grzeczny na łące, bo on w sumie tak dawno nie chodził, a mamy w planach sobie zrobić taką mini jazdę, nie? A ty jesteś dzisiaj no taki jakiś nie za bardzo posłuszny, więc zobaczymy, jaki będziesz miał humorek pod siodłem. Siwy, ale ty masz dzisiaj mód, chodź, idziemy. Zaraz sobie popozujemy chwilę do roleczek i zobaczymy, czy też tak będziesz chciał ładnie pozować jak teraz, bo on co chwilę taki, tam go konie wołają, nie wiem, dzisiaj coś się umówił z kolegami, nie wiem na co, bo wczoraj na nie akurat nie zwracał uwagi, a dzisiaj o, koledzy wołają, ja muszę iść. Więc miejmy nadzieję, że tak nie będzie na łące.
Ojejciu, czemu ty się ruszasz? Dzisiaj jesteś strasznie energiczny, co do niego jest niepodobne. To jest na plus. Trochę za wysoko mam mikrofon. Jednak żeby to nie skończyło się tak, że on mi gdzieś bryknie, bo wtedy nie będzie za wesoło. <laughs> Więc zostawię sobie tutaj gdzieś indziej ten mikrofon. O, troszeczkę niżej. I idziemy na niby jakąś łąkę, na której da się jeździć, ale nie wiem, bo nie testowałam, więc poszukamy tej łąki. Dawno nie jeździłam w oficerkach, bo ostatnio jeździłam w tych takich budkach zimowych, ale że dzisiaj chcemy zrobić bardziej jazdę taką, jazdę, jazdę, no to stwierdziłam, że lepiej mieć takie buty, bo w tamtych trochę dziwnie. Ojoj, kałuże straszne. Ojoj, straszne kałuże. Ale on w ogóle ładny jest, jak jednak idzie. O, taki dostojny, jakiś stęp ma fajny. Co też do niego jest niepodobne, że on jest taki żwawy. Czy to dobrze? Nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, że nie będę spadać na jakiejś łące. Siwy, co ty dzisiaj taki? Ej! Chłopie! Ej, co to? Ja chcę się tylko zatrzymać. Co tu się wydarzyło? Od kiedy ja mam dzikiego konia? O, zima jednak coś tutaj wpływa na te konie. Ja nic nie robię, ja tylko siedzę. O, dziękujemy. Tak? Już możemy? Nie? Okej, jeszcze chwila. Już? Przeszło? Przeszła faza? Oj nie, tak nie robimy. O Jezu, jaki on jest kurde silny. Ale on mnie ciągnie, jaki on jest dzisiaj niedobry. Ej, ja tu siedzę na tobie, przepraszam. Ale on w ogóle w przeczyszczeniu dzisiaj był niedobry. <laughs> Co on robi w ogóle? On się cofa po kole. Nie. Ja chciałam powiedzieć widzom, że znaleźliśmy fajną łąkę, że możemy sobie pojeździć jak na normalnej jeździe, powiedzmy. Zobaczymy. Jednak troszeczkę się obawiam, bo on dzisiaj jest trochę taką tykającą bombą. Pomimo tego, że starałam się na nim jeździć naprawdę codziennie i jeździliśmy w tereny i galopowaliśmy i w ogóle, to jest taki jakiś wybuchowy. A nie chcę, żeby powtórzyła się sytuacja z <laughs> 31 grudnia, to był 2023 czy 2024? Chyba 2023. Na rok 2024 on mi skręcił kolano, bo wymyśliłam sobie jazdę i był właśnie taki, że niby na tej jeździe był taki fajny, energiczny, ale co chwilę mówiłam, że jakiś jest podejrzany, no i był podejrzany, bo mi zasadził bombę. I dzisiaj zachowuje się podobnie, więc trochę mam stresa, ale zobaczymy. Podepniemy sobie popręg, prt. Postaramy się na tej łączce, ałaj, siwek. Jak coś, to nie będziemy galopować, bo on w galopie sadzi, w kłusie nie. Dobra, spróbujemy zakłusować.
Tylko chciałabym jakoś tu... O kurde, on tak bokiem tutaj lata. Dawaj, dawaj. To jest nawet taki fajny kwadracik wyrobiony. Można troszeczkę się rozluzować, powiedz. Ale on jest taki ciężki dzisiaj, o matko. Dawaj, dawaj. Idziemy, idziemy. O. O właśnie, rozluźniamy się. O, jak on pędzi w ogóle. O, czekaj, nie pędzimy. Jest niesamowite, że ja go muszę lekko zwalniać, a nie popędzać. Tu. O, troszkę nam zarzuciło zadek. Za szybko biegłeś. Tu, tu, tu. On chce tutaj do wyjścia. On wie, że tam jest wyjście. I tam jest padok jego kolegów za niedaleko. I ciągle pcha do tego wyjścia. A my nie chcemy. Ale śmiesznie mi się tu jeździ. Boże, jednak jest troszkę ślisko, jak widać. Niestety takie warunki. Dobra. Chciałabym zrobić jakąś woltę, ale to troszkę ryzykowne tutaj. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Dobra, zrobimy sobie zmianę kierunku. O, w tą stronę lepiej. W ogóle ostatnio nam się jeździ lepiej w prawą stronę, gdzie zawsze dla nas prawa strona była dużo gorsza, a teraz z lewą mamy problem i trzeba to wypracować. Tu, tu, tu. Tak, troszkę go trzeba zmęczyć, bo z dnia na dzień on zbiera coraz więcej energii i później będzie naprawdę problem. A nie chcemy problemu.
Robimy sobie przejście, że poćwiczymy sobie może troszeczkę przejście. O, żeby była reakcja. Wow. No, wiadomo, że tu nie będzie idealnie, ale w każdych warunkach trzeba jeździć. Trzeba sobie radzić. I zwalniamy. On ma zawsze problem z przejściem z kłusa do stępa, żeby to przejście było takie bardzo delikatne, ale wciąż do żwawego stępa, a nie, że to jest zatrzymanie wręcz. I reakcja na łydkę. Nie było reakcji. O właśnie. Teraz wleciała bardzo delikatna łydeczka i on odpowiedział. Czyli można. Da się. No w tą stronę dużo nam się gorzej kręci, bo on jest taki krzywy, a tutaj jest tak ciężko to wypracować jeszcze na tym nierównym podłożu, co dopiero na placu nam ciężko, a tutaj to jest utrudnienie. No ale tak czy siak pracujemy. I delikatne przejście do żwawego stępa. Tak. Ale utrzymujemy stęp, utrzymujemy. To jest teraz podstawa, żeby cały czas pilnować, żeby on szedł. Nie ma w ogóle obijania się. Może iść nawet krzywy. Nieważne, ale ma iść do przodu. Równym rytmem. Tu, tu, tu. O, już troszeczkę bardziej się prostuje. Super. Ale idziemy, idziemy. Tak. Dobra, zrobimy sobie zmianę kierunku. W drugą stronę parę przejść. Już się zaraz ciemno zrobi. <laughs> A my jesteśmy na jakimś gołym polu. <laughs> Te przejścia jeszcze nie są takie, jakie bym chciała, bo on ucieka z tego ustawienia. Ale ważne, że chociaż reaguje na te łydki delikatne. Tu.
O, w tą stronę perfekt. Tak, dobre przejście. I łagodne, i jednocześnie żwawe w tym stępie. Nie to, co poprzednie. Muszę pilnować moich kolan, bo ja podkurczam nogi bardzo. O, super. Tak. Dobry koń. Dobra. Po prostej zagalopować. A może ja spróbuję tam? Albo nie. W tą, od tej strony w tamtą, bo jak stronę stanie, to <laughs> mogę go nie móc zatrzymać. Hop. Prrt, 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 prrt. Tak. Super koń. Chyba że tutaj spróbuję takim mega wolnym galopem, ale nie wiem, czy to mi się uda, bo taki mega wolny galop to by przeszedł. Taki mega taki prrt, prrt, jak na placu zawsze sobie robiliśmy, taki mega spokojny galop. No. O Jezus, jak ty skaczesz. Może jednak usiądę. Tu, tu, tu. Troszeczkę walczy. On by chciał szybciej. Albo właśnie przechodzi. Tu, tu, tu. Nie. O tak.
Dobry koń. Musimy troszkę go pogalopować, bo jak ja go nie pogalopuję, to on jakby troszeczkę nie zrzuci tej energii. Chociaż zawsze prawa strona była dla nas tak trudna. Prt. Nie. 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 Tak. Tak. Dobry koń. Ale galop. Tak. Tak. Super. Nie. O Jezus, jak on wyrywa. Tak, on ogólnie nigdy nie umiał tak powolutku fajnie galopować. Dopiero tutaj w stajni się nauczył troszeczkę. Też jeszcze go trzeba troszkę podnieść do góry i żeby siadł na zad. Ale to jeszcze troszkę treningów przed nami. O, fajnie. Ja powiedziałam fajnie, ale ja nie powiedziałam stop. Okej. Troszkę sobie pojeździliśmy, może nie był to nie wiadomo jak super trening, no bo nie ukrywajmy, nie zrobimy jakiegoś super treningu na jakiejś łące, jednak ważne, że trening został odhaczony. Jakikolwiek ruch teraz w takich warunkach jest ważny, bo jak się nie ma hali, to trzeba sobie radzić, koń nie może stać, zwłaszcza siwy, bo ostatnio pani fizjoterapeutka powiedziała, że no on musi nabudować sobie mięśnie i musi chodzić, więc nieważne jaka pogoda by była, my jeździmy, chociaż jakby miał być to stęp, to gdzieś idziemy na jakieś górki, na coś, ten ruch musi być, bo my budujemy tutaj formę, żeby nie było tak, że dopiero na wiosnę będziemy budować na wakacje. Nie, my on już na wiosnę, wakacje już ma być strzałą, więc no nie jest łatwo, ale się staramy. Dodatkowo jeszcze w trakcie vlogmasów nigdy nie było mi dane pojeździć za bardzo. Naprawdę to było trudne, a teraz się naprawdę mi to udaje. Na razie jeździć w grudniu, więc to jest niesamowite po prostu. I w listopadzie to jest niesamowite, bo ja nigdy naprawdę w tych miesiącach nie jeździłam, ale w tym roku jakoś tak mi się wszystko fajnie udaje, pomimo tego, że mamy dużo na głowie, wszystko jest git. No i co? My już sobie wracamy z tego względu, że już jest godzina 16 i za jakieś 15-20 minut będzie już całkowicie ciemno, a już nie będziemy wracać po ciemku do stajni, chociaż mamy tutaj z jakieś 5 minutek, no to musimy przejść przez pole lub las. Zależy, co wybierzemy. My już wracamy sobie do stajni. Fajnie było, nie jest na szczęście aż tak zimno, więc fajnie, że sobie... O, co tu? Lampeczka. O, jak on się zapatrzył. Normalnie widzisz, jak święta siwy. Się świeci na czerwono. <laughs> Dobrze, my już wracamy do stajni. Jak widać, jest ogromna mgła. Pewnie ta kamerka troszeczkę rozjaśnia, ale już się robi naprawdę ciemno, więc my szybciutko już uciekamy, ogarniamy siwulca, karmimy, czyli to co zwykle, więc nie będziemy Wam pokazywać znowu tego po raz setny. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach i pa pa!